Siema, siema, Jacob z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku z Krety. Dzisiaj odpoczywam, Wiki poszła na plażę, mi wystarczy jeden dzień na plaży. Jestem teraz tak śmiesznie ubrany, bo troszkę jest dzisiaj tutaj zimno. Jest oczywiście fajne słoneczko, ale wieje wiatr. W apartamencie jest jeszcze zimniej. Wczoraj pobiłem rekord życia, jeżeli chodzi o w ogóle chodzenie. Ja zrobiłem dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca kroków. Wiki zrobiła troszkę więcej, bo ona miała mniejsze kroki, ja bardzo szybko szedłem. To wyszło jakieś dwadzieścia trzy kilometry, co jest ważne, w górach, nie na płaskim terenie. Cały czas były jakieś kamienie, cały czas trzeba było uważać w ogóle na każdy krok. Wszystko się ostatecznie skończyło dobrze. Nagrałem bardzo dużo materiału, nagrałem jakieś półtorej godziny materiału wczoraj, więc wczorajszy odcinek, jak chcecie sobie zobaczyć z Samaria Gods, to po prostu kliknijcie w opis, będziecie mieli tam więcej informacji. Ja sobie tutaj piję kawkę, jest godzina około tutaj trzynasta dziesięć, w Polsce dwunasta dziesięć. Zaraz czeka na mnie druga kawka, idę się napić wody i o piętnastej tego czasu startuje webinar. Teraz się idę jeszcze położyć tutaj, aby odpocząć, bo nie ukrywam, że wczorajszy dzień był dla mnie mega męczący i nie czuję się za dobrze, a muszę być w bardzo dobrej predyspozycji, żeby zrobić webinar, żeby po prostu dużo osób było zainteresowanych, ponieważ ogólnie jestem na wakacjach i odczuwam taki, można powiedzieć troszkę, e, nie że lęk, tylko odczuwam dziwne uczucie, bo jeżeli ja nie pracuję, jeżeli ja nie staram się wykorzystać sto procent potencjału, tylko na przykład sobie podróżuję albo gdzieś wychodzę i nie zarobiłem w dany dzień pieniędzy, to na drugi dzień mam takie, takie wiecie, że kurde, że coś, co, coś jest nie tak, bo to nie jest to, co było przez ostatnie miesiące codziennie. Lubię pracować i lubię realizować się w moich hobby. Praca to praca, hobby to muzyka i nagrywanie. Właśnie na przykład tych odcinków. Można powiedzieć, że czuję się aktualnie dobrze. Spaliłem się trochę po prostu tutaj na uszach, na rękach. Mam plamy w ogóle, zobaczcie, mam plamy na rękach, ale nie, że takie, że całe ręce mi się spaliły, tylko na przykład tu jest opalone, tu jest opalone, widzicie, a tutaj nie jest opalone, bo się posmarowałem kremem, który w ogóle nie przepuszczał słońca. I co? Idę zaraz pracować. Dzisiaj ja nigdzie osobiście do wieczora nie wychodzę. Dzisiaj wieczorem też jest gala, ale myślę, że będziemy sobie chcieli dzisiaj iść gdzieś, wy-, wyjść zjeść coś wieczorem. I Wiki sobie poszła na plażę za godzinkę webinar, znaczy za dwie godzinki webinar. Mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o sam trip, jestem zadowolony. Przeraża mnie to jedynie, że wracam stąd dwudziestego czwartego, ale dopiero do Kielc będę wracał dwudziestego ósmego. Więc to mnie bardziej przeraża, że ja w tym miesiącu w pierwsze czternaście dni zrobiłem bardzo dobry wynik finansowy, no najlepszy wynik ogólnie finansowy, jeżeli chodzi o taką ilość dni w tym roku, a przez to, że mam tego tripa, nie dobiję rekordu prawdopodobnie. Bardzo mnie to nie cieszy, bo chciałem już wejść na pełen pułap zarobków, który byłby już naprawdę fajnym poziomem, ale na pewno co mi ten trip da, to już mi dał zupełnie inne patrzenie na wydatki. Zrozumiałem ogólnie, że jeżeli chcę wejść na bardzo wysokie zarobki i bardzo dużo zarabiać, tak mówiąc tutaj o pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, to muszę zmienić nawyki wydawania i muszę znowu Pewne procesy związane z wydawaniem wprowadzić. I właśnie ten trip mnie mega tego nauczył i zrozumiałem, że większość rzeczy, które wcześniej kupowałem, w ogóle mi nie są potrzebne i w ogóle ich nie potrzebuję i w ogóle ich nie będę teraz kupował. Dzięki temu będę mógł zaoszczędzić jeszcze więcej pieniędzy, które będę mógł zreinwestować, aby jeszcze większą sumę pieniędzy z tego zrobić. Bo ten temat tych oszczędności i ogólnie oszczędzania pieniędzy jest bardzo źle zakorzeniony w mojej głowie, bo u mnie w rodzinie za dużo się wydawało i to przeszło też na mnie. Dlatego jestem teraz w takim miejscu, gdzie jestem, a nie jestem, załóżmy, już kilka leveli wyżej właśnie przez ten nawyk, bo umiejętności zarabiania są ważne, ale jeżeli dalej będę cisnął, że będę cały czas powiększał zarobki i nie kontrolował wydatków, to do niczego, to niczego to za bardzo tak dużo nie zmieni, a ja chcę, aby na przestrzeni kolejnego pół roku było widać bardzo dużo zmiany u mnie w życiu, żeby do końca roku zrealizować cele, które sobie postanowiłem i do tego będę dążył, ale idę sobie teraz się teraz położyć, może sobie zmontuję wideo, albo sobie pomedytuję. Muszę iść zjeść ProBalance na zakwasy, bo jak trzymam kamerę od tego, że wczoraj nagrywałem z dwie godziny z kamerą, jeszcze szedłem po górach, nagrywałem to wszystko, to wszystko z myślą o was, żeby pokazać, żeby zrobić dla was dobry content, więc po prostu dzisiaj tak troszkę pracuję, a nie chodzę i zwiedzam, bo moje nogi, szczególnie łydki, odmawiają posłuszeństwa, co wam mam powiedzieć. Ogólnie no jest przelipa na nogach, nie mogę chodzić, ale nie jest to coś złego, tylko jest to coś dobrego, bo ja naprawdę się cieszę, że odczuwam takie zakwasy, bo ja nigdy nie odczuwałem na łydkach zakwasy, więc mi się mega łydy wyrobią, a to jest dla mnie mega ważne, żeby właśnie robić takie ciężkie <clears throat> rzeczy, żeby przebijać swoje bariery, bo to był mój rekord, jeżeli chodzi o kilometry, chodzi jeszcze o góry. Zapomniane przeżycie, to właśnie było to przeżycie, dla którego tu przyjechałem, aby zwiedzić te góry i aby doświadczyć tego, i to było właśnie to moje przeżycie takie wymarzone, które już sobie tutaj odhaczamy, zrealizowane i w sumie mógłbym już wracać, zabierać się do pracy, bo szczerze powiem, że zrozumiałem też, że ja jestem na... w domu jestem maszyną, jak działam. Naprawdę jestem maszyną i aż sam się zdziwiłem, że aż jest na takim wysokim poziomie wydajności, aż na takim wysokim poziomie, jeżeli chodzi o nawyki. Naprawdę się zdziwiłem, bo to się wszystko stało na przestrzeni tego roku i bardzo dużo się zmieniło, a ja tego w ogóle nie zauważyłem, więc dobrze, że ten wyjazd w ogóle jest. Zacząłem być świadomy, poczułem, że tutaj jestem mniej produktywny i poczułem, że w domu naprawdę jestem maszyną. No a tutaj niepościelane. Tutaj wczoraj oglądałem <laughs> F M M A wieczorkiem, jeszcze jakieś powtórki z konferencji z ważenia. Nie mogę się mega doczekać gali. Dobra, jestem już po webinarze i akurat idę sobie do sklepu kupić kolę i piwka, jakieś jedzenie, bo w ciągu, w trakcie pracy, teraz miałem trzy godziny blok pracy, to już praktycznie nic nie jadłem, oprócz jakichś słodyczy, ale nie ma to znaczenia, bo idę sobie teraz to kupić. Muszę kupić jakieś też piwka, bo dzisiaj idziemy sobie na miasto, żeby poznać jakieś osoby ogólnie i żeby nawiązać znajomości, żeby się dobrze pobawić.
Więc dzisiaj party day, e, dlatego muszę wrócić, popracować jeszcze, muszę totalnie zmienić system, ale to jak go zmienię, to będzie grubo już wtedy, znaczy grubo, będzie po prostu lepiej i zwiększy się, zwiększą się zarobki i skuteczność. Bo teraz jak się zapisuję na przykład na webinar sto osób, co w ogóle jest rekordem, co doszedłem do mojego celu w półtora miesiąca, zapisuję się na przykład sto osób na webinar i przychodzi dwadzieścia pięć trzydzieści pięć osób i plus nie mogę powiadomienia wysłać przez automatycznie przez ManyChat, bo wtyczka nie działa, a żebym wtyczka działała, muszę wydać osiemdziesiąt dolarów co miesiąc więcej. Więc jak sobie wszystko to, co aktualnie płacę, podsumowałem i dodałem jeszcze to sześćdziesiąt dolarów, to wychodziło mi, że muszę tysiąc złotych prawie płacić miesięcznie za to, żeby system był dobrze zintegrowany pomiędzy oprogramowaniem do umawiania rozmów, czyli na webinar, pomiędzy Zoomem, pomiędzy ManyChatem, czyli botem na Messenger, więc jest to dużo kasy, a odkryłem ostatnio, że Calendly, czyli konkurencja Calendeska, tylko która ma jedynie, można powiedzieć, taki system, że po prostu po angielsku jest napisane, ale jest mega proste, ma szansę na integrację w, za jakieś trzysta złotych miesięcznie, więc to wychodzi sześćset złotych oszczędności miesięczne, które mogę reinwestować w reklamę, więc to w ogóle jest chuj pieniędzy. Muszę znaleźć sklep jakiś, idę sobie tam kupić jakieś jedzenie i wracam i ulepszam ten system, bo jak to zrobię, myślę, że będzie grubo, bo ten system Calendesk jest, Calendly jest mega tani i ma wbudowane jeszcze automatyczne powiadomienia i zintegruje go z ManyChatem i będzie mega, mega większa skuteczność. Dążę do tego, żeby na każdym webina-, webinarze było po pięćdziesiąt osób. To jest mój teraz cel. Wystąpił duży problem, mega duży problem. Otóż internet w apartamencie, w którym mieszkamy, jest mega słaby i muszę wrzucić wideo na YouTube, żeby nie przerwać serii daily. I mój internet nie działa w tamtym miejscu, bo jest mega słaby zasięg. Jest tak słaby zasięg, że mi nie pokazuje w ogóle zasięgu. I idę na poszukiwania miejsca, gdzie jakiejś restauracji. Najpierw idę do tej, gdzie kupiłem teraz kebaba, żeby siąść sobie tam i zobaczyć, zapytać się, czy mogę po prostu skorzystać chwilę z Wi-Fi, bo kupiłem przed chwilą kepsa i muszę wrzucić wideo na YouTube. Jest to mega misja. Jakbym mógł z mojego, z moich danych komórkowych zapłacić, to z chęcią bym zapłacił to, ale nie mogę tego zrobić, bo nie mam zasięgu. Zaraz tutaj gdzieś się zatrzymam pod jakimś daszkiem, zobaczę, czy będzie się dało to ogarnąć, ale wiecie, że robię to wszystko dla was, abyście mieli wideo dzień w dzień wrzucane. I jeszcze cztery dni tu będę, więc jeszcze czekają mnie cztery razy takie challenge. Dobra, idę, tam jest miejsce. Kupiłem kepsa tam i tutaj ten kiosk, kupiłem to jedzenie, więc idę się zapytać, czy mogę sobie tutaj skorzystać. Dobra, idziemy teraz na miasto. Jest piękna pogoda, fajny deszcz, jest chłodno. Pokaż palca. O tak. Wiki straciła paznokcia, ale to nic.